Trzy topowe oddechy z potwierdzonym naukowo wpływem na mózg. Stosując je w mniej niż dziewięćdziesiąt sekund jesteś w stanie przejąć kontrolę nad swoim stanem emocjonalnym. Numer jeden, czyli oddech pudełkowy. cztery wdech, cztery przytrzymanie, cztery wydech, cztery przytrzymanie. Działa natychmiastowo na obniżenie kortyzolu i jest używana nawet przez Navy SEALs. Także działa. dwa. Oddech koherencyjny, inaczej nazywany rezonansowy. Pomaga w maksymalnym skupieniu i jasności umysłu. Synchronizuje rytm serca i mózgu. Numer trzy. Cykliczne wzdychanie fizjologiczne. Działa błyskawicznie na zresetowanie stresu. Dwa szybkie wdechy, jeden długi wydech. A jeśli chcesz szczegółową instrukcję tych technik, to napisz w komentarzu jeden, dwa, trzy, a największa liczba odpowiedzi pod danym numerem spowodują, że nagram Wam kolejny właśnie taki filmik instruktażowy. Napisz w komentarzu jeden, dwa lub trzy i zaobserwuj po więcej.